Cześć kochani, dzisiaj dawno nie oglądałam filmików, bo byłam na wakacjach, ale na szczęście e, wróciłam. No i wam pokażę, to jest moja siostra, pokażę wam e, filmik.
A potem był film.
Miałam ile tata?
siedemnaście. siedemnaście odbić od takiego reboundera, to się nazywa rebounder.
Trampolina.
Taka trampolina do piłek, można powiedzieć.
E, czternaście.
No, siedemnaście miałeś.
Ile?
Zobaczymy teraz i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Aurelia też pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Trochę dalej odejdź. dziewiętnaście, żeby trudniej trochę było. dwadzieścia, trochę trudniej.
Dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. Ale ja też sobie radzi. dwadzieścia dwa.
Dwa, dwa,
dwadzieścia trzy. O, dobre było.
trzy,
dwadzieścia cztery.
cztery, dwadzieścia,
dwadzieścia pięć. No, dalej odejdź, będzie trudniej.
dwadzieścia sześć.
Teraz ja sam.
Aurelka, uważaj.
Dobra, dwadzieścia sześć rekord, tak?
Dwadzieścia.
O, to było dobre. Do następnego.
Dobra. Teraz Aurelkę daliczy.